Cześć, witajcie, z tej strony neqn. Witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. E, Mamy dzisiaj kolejny dzień z dni, z hardkorów. Tym razem siedemdziesiąt dni, następny pewnie będzie sto albo trochę więcej. I powoli lecimy z tym światem. jeden osiemnaście naprawdę mi się spodobał ostatnio. E, Narzekałem trochę na tą wersję w poprzednim odcinku, ale szczerze mówiąc, e, całkiem przyjemnie mi się zaczęło grać i, i odkrywać te wszystkie jaskinie i ten generator świata, więc naprawdę jestem coraz większym fanem. I chyba cofam te wszystkie słowa negatywne, które powiedziałem. Ale i tak to jest trochę denerwujące, te duże jaskinie, ale coraz bardziej jestem fanem tego. W tym odcinku zrobimy sobie trochę, trochę budowania, ale trochę też bardziej zaczniemy jakieś farmy sobie budować i po prostu rozwijać ten świat. Może w następnym odcinku smoka w sumie pokonamy, zobaczymy. Jakieś plany na pewno są. Zrobimy w tym odcinku rozmnażarkę do villagerów, bo potrzebuję, e, villagerów do zrobienia farm różnych, jak na przykład farmy po żelazo, żeby nie musiał chodzić po jaskiniach, więc do tego villagerzy mi są potrzebni. E, ogarniemy też farmę kaktusów, taką fajną. E, jakiś design sobie zrobiłem na innym świecie, co wam też pokażę. E, z czym będą lekkie problemy, bo pomyliłem bloki. <laughs> Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to się stało, ale no, zacząłem tutaj od budowania takiego magazynu na dole, gdzie będę miał takie wejście może do jakiejś jaskini, e, może jakieś pomieszczenie tam wykopię na dole, może jakieś zejście będzie fajne, zobaczymy jeszcze, bo na to jeszcze nie mam planów, ale tam będzie albo zejście do kopalni, e, tylko jakieś takie szybsze, jakąś windę może zrobię. E, pamiętam, że da się z piasku dusz zrobić, albo z magma bloka jakieś bąbelki. E, będę musiał się z tym jeszcze zapoznać, jak zrobić te windy takie minecraftowe, bo tego nie jestem do końca pewny, jak się robi. Potem zajmę się trochę farmą, trochę trzciną, e, bo będę bardzo chciał zrobić enchant na stakowany już na fulla do trzydziestego poziomu. Tym się zajmę też w tym odcinku. E, książki były sporym problemem, nie powiem, że nie, bo nie było skóry, bo trudno było rozmnażać te krowy. Poszedłem potem na diamenty, żeby, żeby mieć po prostu na zbroję i czuć się bezpieczniejszym. I zacząłem zwiedzać te jaskinie oprócz takiego kopania zwykłego, e, bo w sumie to jest bardziej efektywne niż kopanie, tak mi się wydaje. Bo te jaskinie są na tyle duże, że można naprawdę, naprawdę sporo tych diamentów odkryć. Było ich tam pełno pojedynczych takich, ale to zawsze jednak są te diamenty do przodu, więc w sumie nie ma co narzekać. Lush Cave, który tutaj był, był tak ogromny, że jeszcze takiego nie widziałem na survivalu. Jak latałem sobie na kreatywnym na innych mapach, to widziałem już takie cave'y, ale, ale tutaj na swoim świecie coś takiego odkryłem i to jest na pewno też niezwykłe i będę chciał coś w tym zrobić. Tutaj macie w ogóle dziesięć diamentów obok siebie. Nie wiem, jak to jest możliwe, czy te chunki są połączone, bo dziesięć diamentów na pewno złoże nie może być, z tego co wiem. I tutaj naprawdę było tego ogrom, bo w końcu dziesięć diamentów nie chodzi piechotą i to już naprawdę całą, całą zbroję dzięki temu będę miał teraz w pełni zrobioną. Tutaj zobaczyłem w ogóle obok złoża żelaza był, był blok tego surowego jakby żelaza, z którego mogę zrobić dziewięć, dziewięć rud, go przerobić. Ja nie wiedziałem, że to w ogóle występuje tak naturalnie. Zrobiłem sobie zbroję diamentową. Chciałem ją zenchantować, ale jednak ten level miałem o tyle mały, Że wolałem jednak tego nie zrobić na razie. Jakaś papuga tutaj ciągle latała obok tej kałamarnicy, więc ją sobie oswoiłem, bo nasion miałem sporo. Postawiłem sobie ją na tej beczce obok enchantu, gdzie będą tutaj książki, potem i lapis. I możecie w sumie dać nazwę, bo mam pełno name tagów. Także możecie dać nazwę teraz w komentarzach do tej papugi. A jak ktoś jeszcze nie jest przekonany, to może zostawić słowo odcinka, czyli papuga, powiedzmy, niech będzie. Każdy, kto napisze papuga, dostanie ode mnie serduszko. Tutaj owcu niechcący zabiłem. Dziękuję ślicznie za te wszystkie komentarze, bo to naprawdę pomaga i subskrybujcie kanał. Lecimy w tym roku do dwudziestu tysięcy. Może się uda, mamy już trzynaście i pół, także jest ogrom. Także zapiszcie papuga i piszcie jej imię, jakie chcecie, bo mam name tagi, na pewno jakieś wybiorę i wtedy pokażę wam w następnym odcinku, od kogo wybrałem to imię. Także powiedzmy, że to taki mały konkurs na imię papugi. Chciałem następnie zrobić sobie jakąś fajną tarczę, więc potrzebowałem jakichś barwników, to stanowisko do barwienia tych banerów przygotowałem i jakiś sposób w internecie znalazłem na zrobienie jakiegoś takiego fajnego baneru z zachodem słońca, powiedzmy, ale on tam używał złotego jabłka, ale tutaj się nie da go dać. Nie wiem do końca, jak to działa, bo nigdy z tego nie korzystałem. A to już chyba od dawna jest w Minecrafcie, ale nie mogłem nic z jabłkiem zrobić, a z tego co wiem, to właśnie w ten sposób się robiło taki wzór mojangowy jakby na tym. Nie wiem do końca, jak to się teraz robi, ale może ktoś z was wie, czy coś się zmieniło z tym. I zrobiłem taki prosty baner po prostu z takim bardziej wschodem, powiedzmy, słońca niż zachodem. W każdym bądź razie chciałem po prostu jakoś sobie tarczę udekorować i dałem wam posta na społeczności, że w moim przedmiocie, w moim ekwipunku mam przedmiot, który ma tam z jeden procent czy coś takiego. I tam właśnie pisaliście coś o tej tarczy, ale po prostu baner na tarczy, więc nie wiem, czy niektórzy z was może nie wiedzieli o tym, że tak się da. Poszedłem potem zwiedzać dalej, żeby zdobyć jakieś rzadkie przedmioty i naprawdę udało się masę sporo fajnych rzeczy znaleźć. W tym na przykład złote jabłko enchantowane w następnej właśnie piramidzie będzie, które no jest naprawdę mega rzadkie. Obok jest outpost tych villagerów, więc mam blisko w miarę. Obok jest też mesa, taki ogromny biom. Te góry są powalenie duże. Tutaj właśnie w tej następnej piramidzie znalazłem to złote jabłko enchantowane, tego nocza, jak pisaliście. Nie wiedziałem też, że na to tak się mówi, ale po prostu no na to jest około procent szansy, więc to jest naprawdę jeden na sto powiedzmy. To chyba jeden z przecinkiem jakimś było, chyba półtorej, ale to i tak jest naprawdę mega rzadkie i cieszę się, że to mam. Na pewno się przyda do jakiejś walki z smokiem albo witherem, bo na pewno też coś z tymi witherami będę chciał tutaj zrobić. Jakiś pojedynek jeden na dziesięć witherów może kiedyś zrobimy, zobaczymy, jak dotrwamy do tylu dni. Chciałem zobaczyć, co w tym outpoście jeszcze tutaj znajdę. E, w tej skrzynce nie było nic ciekawego oprócz mm, właśnie marchewek, których jeszcze nie miałem, więc je zabrałem, bo chciałem na pewno je zabrać, bo ich szukałem strasznie długo, bo mam tylko ziemniaki na razie, a chciałem mieć coś do rozmnażania też y, moich świnek, a właśnie do tego marchewki są potrzebne, więc się cieszę, że je znalazłem w sumie tak szybko.
e, bo niedaleko musiałem szukać. Tutaj znalazłem motykę, e, która ma fortunę i do końca nie wiem, czy to tak działa, ale jak mam kilof z fortuną, to w zasadzie to mi więcej wypada na przykład ziemniaków, ale jak mam motykę z, for-, mo-, motykę z fortuną, to też to tak działa? W sensie, czy więcej wypada rzeczy niszcząc tą motyką? Tak sprawdzałem, ale w sumie to chyba nie wychodziło na to. A, a widziałem gdzieś na YouTube, że ktoś tak robił, także nie wiem. Tutaj w ogóle się okazało, że ziemniakami mogę rozmnażać świnie, więc, e, trochę smutek, bo myślałem, że tylko, tylko marchewkami można. Pozbyłem się wszystkich jajek, które miałem, bo to zaśmiecało mi mega skrzynkę, a, a w sumie nie są mi potrzebne do niczego, bo z jajek co się da zrobić? Ciasto chyba da się zrobić tylko w Minecrafcie. Zacząłem się tutaj zabierać za, za przygotowanie surowców, e, do farmy villagerów i właśnie do tego potrzebowałem pełno szkła. Doszło do takiego momentu, że po prostu kopałem sobie stone w swoim domku, żeby mieć cobblestone na zrobienie jakichś droperów czy tam dispenserów. I to jest na tyle powalone, że miałem kobla, zamieniłem go w stone i teraz zabrakło mi kobla, więc musiałem stone kopać na kobla. To jest trochę dziwne. E, wyruszyłem dnia czterdziestego właśnie na wyprawę znowu, żeby poszukać sobie, polutować, e, jakieś rzeczy w wodzie, poszukać jakichś biomów. E, chciałem bagno znaleźć przede wszystkim, e, bo chciałem slime, slime'a jakiegoś spotkać, bo potrzebowałem slime'owego pistona do tej farmy. W sensie on nie jest potrzebny i go potem i tak nie znajdę, ale, ale szukałem go i znalazłem wędkę z mendingiem. To jest o tyle powalone, że nie wiem, ile jest na to szansy, ale, ale mending chyba jest naprawdę dosyć rzadki, a od razu mam go na wędce, więc jest spoko, będę mógł sobie łowić, e, będę mógł łowić jakieś inne mendingi dzięki temu, e, bo będę miał naprawdę, naprawdę dobrą wędkę potem, bo jeszcze, jeszcze znalazłem skarb po drodze, który oczywiście miałem problemy, żeby znaleźć go, bo, bo czemu nie? Piszeliście mi już tyle razy, jak ja mam szukać tych skarbów. Mam tam F trzy kliknąć, jakieś trzy na trzy, jakieś chunki i nie mam pojęcia dalej, jak to zrobić, także nie wiem, jakiś poradnik muszę chyba zobaczyć w końcu. Ja tutaj znalazłem kolejną wędkę, w której jest Luck of the Sea trzy, czyli kolejny enchant do najlepszej wędki, który jest potrzebny. E, tutaj znalazłem kolejną wędkę, w której jest Lure trzy, także ja nie wiem, czy to jest idealna wędka, czy może być jeszcze lepsza, ale to jest powalone, że w sumie w jeden dzień znalazłem trzy wędki, które się kombinują w najlepszą wędkę chyba w grze. Dzień czterdziesty pierwszy to jeszcze pod koniec sobie, e, płynąłem, żeby dalej znaleźć to bagno i znalazłem ogromny biom, e, tych koralowców. To jest naprawdę przepiękne, bo on jest na tyle duży w tym jeden osiemnaście, e, że to jest wspaniale. Znalazłem książkę z Silk Touchem, bo dopłynąłem do jakiejś pustyni, gdzie jest piramida, a obok jest świątynia, w sumie ta wodna, e, więc zapisałem sobie koordynaty i na pewno kiedyś tu wrócę. Ja znalazłem też świątynię dżunglową, ale co do tej wodnej świątyni, to E, wiecie, że jestem trochę nieudolny z tym i, i wolałem na razie, na razie z tym poczekać. Kiedy indziej tam wrócę i naprawdę muszę być dobrze uzbrojony, bo, bo nie chcę zginąć, a, a w poprzednich odcinkach już naprawdę było blisko, żebym się tam wywalił. I wróciłem powoli do domku. Teraz jak już wróciłem do domku, to widzicie w sumie, ile itemów ze sobą przyniosłem. E, to zła, złote jabłko, te wędki, e, te wszystkie enchanty, to jest naprawdę, nie wiem, no ogrom tego. Pełno skóry też zebrałem przy okazji. E, nie pokazywałem tego aż tyle, bo trochę powycinałem tego, bo tam pełno krówek i, i koni też musiałem zabić, żeby mieć tej skóry pełno. E, dzięki czemu mam już full enchant. Tutaj nawet więcej chyba tych biblioteczek dałem, bo nie wiem, ile jest na full enchant, ale tyle, ile zrobiłem, tyle tam nawaliłem tego. Miałem już zenchantowaną zbroję, teraz diamentową i, i już mam wszystkie, wszystkie sloty tego armora nad serduszkami wypełnione, także już czuję się bezpieczniejszy. Teraz tylko jakieś enchanty jeszcze na wybuch creepera czy coś takiego i będę się czuł w miarę bezpieczny już. W ogóle podczas tego odcinka będzie się zmieniał trochę tekstur pack, e, ponieważ zacząłem pracować nad swoim. Jeśli już wiecie, to na karcie społeczności o tym powiedziałem, e, więc tekstury będą się trochę zmieniać teraz, e, w tych odcinkach, zwłaszcza od tego momentu teraz jakoś do przodu. E, tutaj sobie zmieniłem trochę teksturę enchantów, tutaj trochę coś porobiłem i nazwałem wędkę, e, nazwą wspierającego, który jest tutaj już od sześciu miesięcy ze mną, także ślicznie dziękuję Kuba Rogala za to. E, także jesteś teraz ze mną w grze. Dziękuję ślicznie i zachęcam do wspierania tego kanału. Ślicznie dziękuję za, za każde wsparcie, które mi dajecie. Znowu wyłowiłem pełno tego. E, miałem też super, super łuk tutaj wyłowiłem. Potem wyłowię jeszcze lepszy z mendingiem. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jak piorun uderzy w morze, chyba w morze, i tam się jakiś szkielet taki spawni, e, szkieletowy. Chciałem podpłynąć, myślałem, że mogę go jakoś zabrać ze sobą czy coś takiego i nagle czterech szkieletorów z tego wyszło i, i się obsrałem zbroję, musiałem uciekać. Nie wiedziałem, że to tak działa w ogóle w Minecrafcie. Zebrałem trochę, trochę kaktusów na zielony barwnik i do mojej farmy, fabryki kaktusów. Po drodze spotkałem dwa nieprzyjazne pająki, które były niewidzialne i nie wiem, jak do tego doszło, ale je pokonałem bez problemu. Ogólnie przepraszam też trochę za głos, ale czuję się dosyć chory i chyba mam gorączkę, także nie wiem, czy powinienem to teraz nagrywać. Ale, ale w sumie, w sumie czemu nie, bo musimy lecieć z tym rokiem i ten rok będzie naprawdę niesamowity, zobaczycie. Zacząłem tutaj wyrównywać teren, bo chciałem zacząć pracować już nad farmą kaktusów chociaż, e, bo farma tych villagerów, e, ta ich rozmnażarka trochę się przedłużyła, e, bo chciałem bardzo tego slime'a zdobyć, ale bez tego i tak będzie to działało, więc potem do tego wrócimy, ale najpierw zrobię sobie, e, farmę tych kaktusów. Niestety tych slime'ów nigdzie nie mogłem znaleźć, ani bagna, chociaż wydawało mi się, że w pierwszym odcinku przelatywałem gdzieś przez bagno, ale nie mogłem go znaleźć i tak nawet jak wróciłem sobie na spawn trochę pozwiedzać. Ci, którzy oglądali pierwszy sezon Hardcora, to wiedzą, na czym polega, e, ta farma kaktusów. Link pewnie też w opisie będzie.
E, tylko tym razem ją powiększę, że będzie podwójna, e, dzięki czemu zmieści się w takim kwadracie i będę mógł zrobić z niego taki fajny duży kaktus. E, dlatego też dużo zielonego barwnika potrzebowałem na zielone bloki i w ten sposób będę tutaj miał podwójną farmę kaktusów, nie tak jak w pierwszym sezonie, i będzie ona na parę pięter. Myślę, że w kolejnym odcinku możemy znowu ją trochę powiększyć, bo teraz będą trzy piętra tego. Taki mały blok kaktusa będzie po prostu. Ogólnie dużo łowienia było, bo chciałem naprawdę mending wyłowić, ale nie udało się jako, jako takowego mendingu wyłapać. Znalazłem kolejną wędkę z mendingiem, ale to niestety nie jest książka z mendingiem, na przykład na zbroję czy, czy na bronię, więc, ale łuk za to się udało znaleźć, więc chociaż tyle. Więc będę potrzebował zrobić tych wieśniaków, e, dzięki czemu będę mógł zrobić sobie jakąś fajną bibliotekę, czy jakieś inne miejsce, gdzie będę mógł sobie ich wyekspić i będę mógł zrobić sobie właśnie trade na mending, więc to na pewno też będzie celem następnego odcinka, bo to jest jednak potrzebne. Jak już będę miał te netherite'owe zbroje i netherite'owe bronie, no to mending jest must have przy tym i nie da się bez tego żyć, tak w sumie. Tutaj zacząłem robić sobie te zielone bloki, o których mówiłem, i się okazało, że to nie jest concrete, e, czyli beton, tylko to jest po prostu terakota, czyli z gliny to się robi. I zapomniałem, jak to się robi, ale to po prostu trzeba przepalić blok gliny i wtedy można zmienić jego kolor. A ja zrobiłem tam z trzy staki zielonego i limonkowego betonu, także lekka wtopa i pełno czasu na tym straciłem, e, szukając tych wszystkich e, żwiru i tego piasku, wykopywanie, ale, ale w sumie to potem wróciłem jeszcze. Więc potem musiałem latać jeszcze za gliną pełno, w Lush Cave'ach za to jest pełno gliny, więc o tyle dobry plus. I zacząłem sobie podmieniać te wszystkie bloki, zacząłem budować pierwsze piętro jakby e, tego kaktusa i zacząłem znowu trochę łowić. E, szczerze mówiąc to łowiłem e, tak po dwadzieścia minutek sobie z trzy razy. E, jak już nie wiedziałem trochę co robić, to sobie po prostu coś włączałem w tle i sobie łowiłem ryby, żeby ten mending złowić. Storex to jest kolejny drugi najdłuższy wspierający na tym kanale, także też ślicznie dziękuję. I tobą nazwałem za to łuk. Dziękuję ślicznie za wsparcie wszystkim. Zrobiłem pełno strzał, bo mam, mam pełno flintu właśnie po poszukiwaniu tego żwiru. E, świnki za to zacząłem bardzo dobrze rozrastać. I teraz jak już mam pełno tego, tego terakoty takiej zwykłej, to mogę sobie go pofarbować na zielony i na limonkowy. Ogólnie też Discord, myślę, że wam dam link w opisie w tym odcinku, tak mi się wydaje. E, jak nie, no to zobaczymy, czy w następnym będzie, bo zrobiłem taki prosty serwer, e, nieskomplikowany, tam będzie po prostu parę kanałów, e, gdzie będzie tam jakiś czat, jakieś linki, e, będą też do odcinków pobrania, e, bo są w planach robione odcinki takie, że będę was brał, e, będzie na przykład coś budować, czy coś w tym stylu, e, na jakimś tam prostym serwerze, czy coś, zobaczymy jeszcze jak to będzie, ale tam jakieś poczekalnie do tego są jakieś pomysły, zobaczymy jak to będzie. E, także nie oczekiwajcie czegoś tam jakiegoś fajnego o tym Discordzie, e, bo ja, ja specjalnie jakby nie siedzę na Discordzie za dużo, bo to jakby mnie nie jara za bardzo, ale chciałem zrobić wam tego Discorda, bo, bo już męczycie strasznie mi bułę o to i, i marudzicie o to, więc postanowiłem, że, Chociaż w sumie w końcu trzeba, także Discord jest zrobiony. Myślę, że już dostaniecie dostęp pod tym odcinkiem, także zapraszam wszystkich. E, tylko bez świrowania mi tam żadnego, bo, bo ja się nie będę pierdzielił i jak ktoś będzie odwalał, to dostanie banicję od razu, także uprzedzam, e, żeby być spokojnym. Możecie się też tam chwalić swoimi budowlami w Minecrafcie, czyli to, co było w poprzednim serwerze w wakacje, jak mieliśmy Discorda przez jakiś tydzień, ale potem dosyć szybko umarł. Także będziecie mogli się też swoimi budowlami tam chwalić, także zachęcam. Pszczółkę sobie strapowałem w swojego domku. E, Myślę, że, że ona chyba nie zniknie, także można też ją potem jakąś nazwać i gdzieś sobie schować może. Właśnie jakąś fabrykę miodu i pszczółek trzeba też zrobić, e, tak jak w poprzednim sezonie, jak oglądaliście, to naprawdę, naprawdę jestem z tego zadowolony, jak to wyszło i to było śliczna e, farma po prostu pszczółek, pełno kwiatów, pełno takich okręgów i mi się to mega podobało. Myślę, że coś podobnego można zrobić, e, ale w innym stylu może e, w tej serii. Trochę przepraszam, że taki pogadankowy bardziej, ale mało się skupiam trochę na odcinku, a trochę bardziej gadam, ale mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza i, i że odcinek wam się i tak podoba. Także będzie na tyle wysoki na razie ten kaktus. Potrzebowałem teraz czarnego barwnika i pełno jeszcze gliny, bo mi zabrakło, żeby zrobić po prostu kolce temu kaktusowi, więc będę potrzebował teraz czarnej terakoty, a nie mam żadnego atramentu, więc musiałem trochę, trochę pochodzić sobie i połapać tych kałamarnic, żeby zrobić sobie czarny atrament, żeby zrobić kolce po prostu temu kaktusowi. Teraz to wygląda w miarę lepiej. A muszę pobrać też jakieś shadery na następny raz, żeby to jakoś fajniej przedstawić, bo teraz taki zwykły Minecraft. Myślę, że takie, takie trzy kwadraty można zrobić do góry, tak mi się wydaje. Teraz zacząłem się w końcu przygotowywać z miejscem do tej farmy villagerów. Trochę równania terenu tutaj było. Będzie to ta sama, ta sama fabryka villagerów, co w poprzednim sezonie. Pewnie też link w opisie będzie, jeśli sobie przypomnę o tym. Jak nie, to mi przypomnijcie. Jest to dosyć prosty mechanizm, że dwóch villagerów siedzi zamkniętych z marchewkami. Oni po prostu, jeden farmi te marchewki, jest farmerem, a drugi mu jest po prostu taki dla towarzystwa. I jak zbieram już dużo tych marchewek, to wtedy jakby są najedzeni i wtedy się kochają, powiedzmy, i wychodzi mały villager, który transportem wodnym wychodzi właśnie przez małą kratkę z trapdorami z tego pomieszczenia i wtedy taki wodociąg przechodzi i tam czeka dorośnięty już villager na mnie, którego mogę zabrać sobie wagonem. Zabrałem pierwszego villagera, bo miałem wioskę obok, także specjalnie jeszcze tutaj osiedliłem, bo pamiętam, że wioska jest obok. Jeden villager tutaj przyszedł, od razu się zamienił w tego wieśniaka pracującego. Drugi niestety nie był tak łaskawy, żeby po prostu tam wejść i wskoczył mi w jakąś dziurę y, przez traptor, ale napisałem mu bardzo niemiło i, i postanowił, że tam wróci jednak. Także bardzo miły villager i miło z jego strony. Kolejnym krokiem było przygotowanie marchewek, które niedawno zebrałem, także nie miałem ich za dużo.
Ale trochę ich się zdążyło już rozrosnąć. Nie będę miał na pełne pole, ale z tego co wiem, co w poradniku ziomek mówił, to oni te marchewki powinni potem jeszcze jakoś rozmnożyć i zasadzić. Także z tym nie będzie chyba problemu. Tutaj są te trapdory, przez co moby myślą wszystkie w Minecrafcie. Jak macie trapdoor i go zamkniecie, w sensie e, otworzycie w sumie bardziej, e, to wtedy myślą, że tam jest stały blok i będą chcieli przez niego przejść, e, przez co te małe villagery będą wpadać do tej wody, która będzie ich transportować potem do tamtego pojemnika obok, co jest trochę brutalne, ale, ale to Minecraft jednak. Także tak to się prezentuje. Musiałem teraz pójść poszukać trochę węgla, e, trochę innych surowców, bo zabrakło mi znowu tego węgla. Już mówiłem o tym wcześniej, już muszę zrobić jakąś farmę tego, ale z tego co wiem, to chyba z tych czarnych szkieletów tylko się da, także na razie to nie będzie bliski cel, a więc będą pewnie jeszcze powroty do tych jaskiń. Znalazłem ogromną jaskinię niedaleko w sumie bazy i tutaj w sumie sporo tych surowców jeszcze zostało, bo nie wziąłem ich wszystkich, bo w sumie nie, nie chciało mi się tutaj siedzieć aż tyle w tej jaskini. Jeszcze byłem bliski raz umarcia przez truciznę od wiedźmy, jakiś szkielet mógł nieraz trafić czy coś i byłoby w sumie po serii, także nie chciałem tego kończyć na dwóch odcinkach, na siedemdziesięciu dniach. Znalazłem tutaj taką mega ładną jaskinię, gdzie w sumie muszę zapamiętać na przyszłość, że to jest pełno gliny, więc jak będę szukał gliny, to muszę tutaj wrócić, bo nie ma co marnować tej gliny i szukać po jakichś rzekach po dnach. Zabrałem sobie jedną akselotlę, która tutaj sobie pływała. Potem będziemy mogli zrobić jakiś basen dla niej czy coś takiego. Bo akselotle chyba się rozmnażają z tego co wiem, mm, ale nie jestem pewny, więc jakby zbiorę sobie dwie, to możemy jakąś farmę zrobić albo pojemnik po prostu, jakiś basen. Myślę, że to też jest jakiś plan. Te marchewki strasznie wolno rosły, a chciałem, żeby już tutaj coś się działo, więc miałem pełno, pełno kości od podróży po tych piramidach wszystkich, dzięki czemu wzrosły mi te wszystkie marchewki. Farmer zaczął działać, zaczął je zbierać, zaczął je sadzić i ten drugi zaczął też podjadać, także chyba wszystko działało zgodnie z farmą, tak jak to powinno działać. Znowu trochę więcej łowienia dnia sześćdziesiątego ósmego, ale to też była końcówka. Ja nie mogłem zaczynać jakichś większych projektów. Książka Efficiency trzy to zawsze coś. Dzień sześćdziesiąty dziewiąty to lekkie porządki w moim magazynie, bo nie powiem, że nie lekki syf tam miałem i nie mogłem się już trochę tutaj skoncentrować, gdzie co mam i zapamiętać. Tu też widzicie jakieś kolejne zmiany w teksturpaku. Od razu mówię, że to nie jest jakby w pełni zrobiony przeze mnie teksturpak, bo na przykład te łóżka to widziałem gdzieś w internecie i to jakby nie jest mój pomysł na te łóżka, ale w większości tekstur będę zrobił, zrobię ja jakby po prostu, ale jakieś mechanizmy typu właśnie łączenie się tych dwóch bloków między sobą z takim właśnie gradientem między nimi, to nie mam pojęcia, jak to się robi, to po prostu z internetu jest.
E, I na przykład e, czarny chód też będzie, czyli wszystkie ustawienia albo ekwipunek też będzie ciemny, e, co też gdzieś z internetu jest, także to będzie taka trochę bardziej sklejka, e, w której po prostu włożę bardzo dużo czasu i serca w wszystkie tekstury jakby e, i s- postaram się zrobić to naprawdę fajnie. Będzie link do niego pewnie w Discordzie, do którego teraz jest link też w opisie, także to było na tyle w tym odcinku. E, Wpadajcie w linki w opisie na Twitcha, na Instagram, subskrybujcie kanał. Myślę, że niedługo będzie kolejny odcinek. E, Myślę, żeby zacząć teraz w ogóle Creative'a znowu, e, kolejny odcinek, bo mega fajnie poszedł. Także myślę, czy teraz zacząć bardziej w hardcora iść, czy w tego creative'a, ale myślę, że trochę poeksperymentujemy też z innymi odcinkami, ale to na razie by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.